Po ostatnich akcjach moviestarplanet bardzo wielu graczy zaczęło zastanawiać się, kiedy moviestarplanet zamknie swoje serwery.
What the dog doing?
W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie co nieco o sytuacji MSP oraz spekulacjach, kiedy faktycznie moviestarplanet zacznie zamykać serwery. A dodatkowo jako taki dodatek do filmu pokażę wam, co dostałam za 93 poziom. Mam już 93 level w MSP. Zapraszam do odcinka. Przed rozpoczęciem chciałabym was zaprosić na mojego Instagrama, Instagram BaZuczek, może tutaj lepiej, ponieważ trwa właśnie tam losowanie na kilka dripów, dlatego warto sobie wziąć w tym udział. Come on, są za darmo dripy, kto by nie chciał. Przechodząc do tematu odcinka, możemy poruszyć sobie właśnie to, co dostałam za 93 poziom. Przyznam szczerze, że do wbicia go musiałam wbić naprawdę, naprawdę bardzo wiele fame. To do wbicia 93 poziomu potrzebowałam, uwaga, 150 milionów 382 750 fame. Jest to bardzo dużo i jak miałam kiedyś chyba trzeci level na MSP, a wtedy wiecie, było dopiero 20 leveli na MSP, nie było 101. Dla mnie taka ilość byłaby po prostu czymś niewyobrażalnym. A to się stało, ponieważ wbiłam już 93 poziom. Można powiedzieć, że spełniam swoje takie dziecięce marzenia. Do 94 levela, posłuchajcie, zostało mi ponad 32 miliony fame, dlatego no jeszcze trochę jednak zostało. Popatrzmy sobie, co dostałam za 93. Teraz na ekranie wyświetla wam się krótkie nagranie. Udało mi się nagrać właśnie, jak byłam blisko 93 poziomu. No i teraz widzicie, jakie nagrody właśnie dostałam za ten 93 poziom. I słuchajcie, były to trzy nagrody. No mogłam wybrać sobie tylko jedną, ale spośród trzech, z czego dwie były takie same, więc nie zdarzyło mi się nigdy w życiu coś takiego. Napiszcie w komentarzu, czy wam się zdarzyło. Mi pierwszy raz. No to wybrałam po prostu jedną z tych bluzek, zresztą one były takie same i zmieniłam sobie kolor na biały, a właściwie taki kremowy. Nie potrzebuję tej bluzki, więc jeżeli ktoś z was chciałby po prostu ją dostać na MSP, to niech dopisze w komentarzu swój nick, to po prostu wejdę dzisiaj i komukolwiek rozdam, kto podał swój nick w komentarzu. Teraz przejdźmy do głównego tematu i tematu, który może być dosyć długi, ale jest bardzo istotny. Wielu z was zadawało mi pytanie na Instagramie właśnie, kiedy sądzę, że MSP może zostać zamknięte. Słuchajcie, chciałabym tylko zaznaczyć, że to, co wam teraz powiem, to są... Lucynka tam w tle chodzi. <laughs> Możecie zostawić kciuka w górę dla Lucynki. Jeden kciuk w górę to jeden przysmak więcej dla Lucynki. Chciałabym tylko zaznaczyć, że to, co teraz usłyszycie, to są jedynie moje spekulacje, kiedy MSP może zacząć zamykać serwery i nie musi się to pokrywać z rzeczywistością. Nie jestem moderatorem oraz nie mam żadnych znajomych w moderacji, dlatego trudno jest potwierdzić moje spekulacje, a wypowiadam się po prostu jako doświadczony, długoletni gracz.
Jednak, żeby wam nakreślić mniej więcej, dlaczego gracze spekulują o zamknięciu serwerów moviestarplanet, należy przede wszystkim nakreślić, jaka sytuacja aktualnie panuje na moviestarplanet, a nie jest wcale ona kolorowa i pozytywna. Na moim kanale wstawiłam nie tak dawno shortsa, być może go jeszcze nie widzieliście. Generalnie mam daily z shortsami, więc codziennie pojawiają się shortsy. Warto zasubskrybować ten kanał. W każdym razie pojawił się shorts, w którym na szybko nakreślam wam ostatnie oświadczenie opublikowane przez MSP. A przynajmniej jedno z ostatnich, bo to ostatnie odnosi się do fałszywych maili wysyłanych ze skrzynki MSP. W każdym razie zobaczcie sami.
Ważna informacja dla ludzi, którzy chociaż raz grali w moviestarplanet. MSP wydało oficjalne oświadczenie o tym, że mają problemy finansowe. I ogólnie, że jest redukcja zatrudnienia. Co to oznacza? Że coraz więcej pracowników zostaje zwolnionych z moviestarplanet, co oznacza, że coraz mniej ludzi wspiera tą grę. W oświadczeniu niestety nie znajdziemy, jacy to pracownicy zostali zwolnieni i jakie stanowiska zajmowali. Czy byli to programiści, graficy, a może moderatorzy? Mam nadzieję tylko, że moviestarplanet nie zwolniło ważniejszych pracowników, jak chociażby programistów, bo wtedy za przeproszeniem jeden wielki psu w dupę. A nie od dziś wiadomo, że moviestarplanet podejmuje złe wybory. Ale dobra, co oznacza to dla nas, czyli dla gra? Dostaliśmy informację, że gra ta dalej jest wspierana, ale po opublikowaniu takiego oświadczenia możemy się spodziewać jeszcze mniej uaktualnień tej gry, chociaż i tak prawie w ogóle ich nie było. MSP ma problemy finansowe i nie stać ich na utrzymywaniu dalej niektórych pracowników. Co prawda nie informują o zamknięciu serwerów, ale obawiam się, że niestety to będzie kolejne.
Więc jak widzicie, moviestarplanet naprawdę ma duże problemy finansowe, że przez to zwalnia aż swoich pracowników. Jednak w drugim shorcie, który opublikowałam, ale już wam go nie pokażę, tylko po prostu powiem wam, o co tam chodziło. MSP wydało drugie oświadczenie, w którym informują, że szukają pracowników, dlatego w sumie nie wiadomo, dlaczego zwolnili tamtych, skoro zrobili redukcję zatrudnienia, bo ich na to nie stać. I nagle opublikowują oświadczenie, że poszukują nowych pracowników? No dziwne, bo przed chwilą zwolnili starych przez problemy finansowe. Ja osobiście nie zatrudniłabym się po takim pierwszym oświadczeniu w takiej firmie, gdyż wolałabym jednak pracować w bardziej stabilnej firmie, ale jeżeli chodzi o zamknięcie polskiego serwera, jeśli mam być szczera, nie obawiałabym się o to tak szybko. Polski serwer, z tego co na razie widzę, jest jednym z najbardziej zaludnionych serwerów, a więc serwerem, który przynosi najwięcej korzyści MSP. No więc trochę głupio byłoby w pierwszej kolejności zamknąć serwer, który przynosi im jakiekolwiek pieniądze. Tak więc nie martwcie się o to, że nie wiem, z dnia na dzień nagle serwer MSP zostanie zamknięty, ponieważ według polskiego prawa, jeżeli macie VIP-a, możecie go zresztą nie mieć, ale pomyślcie o tym, jak dużo osób jednak na moviestarplanet tego VIP-a ma. Umowa musi zostać dotrzymana, a wiecie, jak kupujecie VIP-a na przykład na rok, moviestarplanet zobowiązuje się, że przez ten rok będzie dostarczał wam jakieś korzyści, czyli to w tym przypadku taki abonament.
Można powiedzieć, nazwijmy to abonamentem. Jeżeli MSP złamałoby tą umowę, to musiałoby oddać swoim użytkownikom pieniądze i to za wszystkie miesiące, których oczekiwań nie spełnili, czyli na przykład kupiliście VIP-a na rok, za 2 miesiące ma zostać zamknięty serwer, no to za te 10 miesięcy, przez które nie będziecie grać, a już opłaciliście, moviestarplanet musi wam zwrócić tą należność. Tak więc szansa na to, że polskie moviestarplanet zostanie zamknięte, a przynajmniej w przeciągu następnego roku, jest bardzo mała. Wiadomo, moviestarplanet raczej nie jest takie chętne zwracania pieniędzy swoim użytkownikom, czemu mieliby to robić? Więc jeżeli planowaliby zamknięcie jakiegokolwiek serwera, to w pierwszej kolejności zablokowaliby możliwość kupienia VIP-a. I po prostu musieliby poczekać, aż wszystkim użytkownikom, którzy kupili u niej VIP-a, skończy się ten VIP, aby dopiero móc zamknąć serwer. To jest pierwsza sprawa. Sprawa numer 2. Nie siedzę może stricte w MSP, ale powiem wam, jaki ja mam na to pogląd. moviestarplanet prawdopodobnie wykupuje serwer od jakiejś serwerowni, gdyż jest małe prawdopodobieństwo raczej, że oni sami, wiecie, tworzą te wszystkie serwery i wszystkie dane przechowują. Opłacają jakiś tam serwer, który przechowuje na przykład te dane odnośnie plików gry. No i z taką serwerownią również podpisuje się umowę, a żeby była ona korzystniejsza, to najczęściej jest po prostu na kilka lat, na przykład na 5. Więc nie opłaca im się zrywać takiej umowy, gdyż za zerwanie umowy z serwerownią najprawdopodobniej musieliby płacić ogromne kary finansowe, tak jak zresztą jest tak, jakbyście podpisali abonament w jakimś T-Mobile czy Play i zerwalibyście umowę przedwcześnie, no to ponieślibyście karę finansową za to, że zerwaliście umowę wcześniej. Więc tak jak możecie się domyślić, po prostu muszą czekać do samego końca trwania tej umowy, no bo kary finansowe w przypadku serwerów mogą być naprawdę bardzo duże. No i trzecia sprawa jest taka, właśnie MSP w pierwszej kolejności, jeżeli miałoby zamknąć jakieś serwery, no to myślę, że będzie to serwer turecki oraz serwer hiszpański, gdyż te dwa serwery są jednymi z najbardziej mało zaludnionych serwerów w ogóle w całej grze. I to do takiego stopnia, że serwer hiszpański, a przynajmniej można powiedzieć przedstawiciele z tego serwera hiszpańskiego, zwykli gracze, napisali do mnie nawet na Instagramie, czy zgodziłabym się nagrać filmy na tym serwerze, żeby ich trochę rozpromować. Ja na to nie odpisałam, ale was tylko informuję o tym, że no jest to dosyć zabawne i gracze chcą po prostu uratować ten serwer przed zamknięciem. Tak więc polski serwer na razie jest bezpieczny. Jeżeli zobaczylibyście jakieś oświadczenie albo to, że nie można kupić VIP-a, no to lampka w głowie może już wam się trochę zapalić, co BaZukeł mówiła na filmie.
No dobra, więc słuchajcie, omówiliśmy w sumie najważniejszy temat. Jeżeli dowiedzieliście się czegoś nowego, chociażby z tymi umowami, to możecie zostawić kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Polecam zasubskrybować ten kanał z dzwoneczkiem, a jeżeli jesteście nadgorliwi, to możecie zostać wspierającym mojego kanału. Ja dziękuję wspierającym, którzy się właśnie wyświetlają wam na ekranie. Prawdopodobnie jest tylko jeden, ale dziękuję z całego serducha, bo naprawdę to jest bardzo miłe, że ktoś chce wspierać mój kanał, także dziękuję. Dobra, do zobaczenia w następnym filmie. Cześć, pogodnego dnia!